Niezwykle ważna inicjatywa, dlatego że doceniamy osoby, które swoją pracą wzbogacają nasz region i to w szerokim znaczeniu, w szerokim kontekście tego, tego słowa wzbogacają. To jest bardzo ważne, by doceniać ludzi, którzy w szczególny sposób wykonują swoje obowiązki, ale też w szczególny sposób pociągają innych za sobą, dają przykład, są takim, taką cegiełką, motorem do tego, by pomnażać ten kapitał terytorialny Warmii i Mazur. Dlatego no, niezwykle cenna inicjatywa.